Pan Samochodzik. Obraz Rafaela. Rozdział 5. Wystarczyło jedno spojrzenie. Łysy osobnik podniósł głowę, napotkał mój zaciekawiony wzrok i rzucił się do szaleńczej ucieczki. Niespecjalnie myśląc, co robię, skoczyłem za nim. Zeskakiwałem po 2-3 stopnie, krew dudniła w skroniach, a buty na schodach, ale ścigany był szybszy. Kiedy dopadłem drzwi na dole, mogłem tylko patrzeć, jak się zamykają. Były przeszklone, więc dostrzegłem również, że na alejce przed blokiem nikogo nie ma. Już miałem wybiec na ulicę, ale wtedy, w ułamku sekundy, na który zapadła cisza, wyłapałem delikatne stuknięcie za sobą. Obróciłem się i zobaczyłem drzwi do piwnicy. Chciał mnie zmylić, spryciarz, pomyślałem, nacisnąłem klamkę, wszedłem na ciemne schody i zamknąłem za sobą drzwi. Było tu ciemno i cicho. Stałem przez chwilę nasłuchując, ale nie doszedł mnie nawet szmer. Dotknąłem ręką chropowatej ściany i znalazłem włącznik światła. Przycisnąłem gumową pokrywę ochronną i piwnicę zalała jasność, a ciszę przerwały uderzenia adidasów o kamień. Jeden sus wystarczył, żeby znaleźć się w korytarzu na dole. Ścigany był jakieś 20 metrów przede mną. Światła lamp zaczepionych u sufitu i cienie tańczyły na jego ramionach. Biegł w kierunku dalszej części piwnic, gdzie światło nie było zapalone. Zrozumiałem, że podziemia jamnika połączone są w jeden długi, półkilometrowy korytarz, od którego, niczym w labiryncie, odchodziły boczne odnogi z piwnicznymi boksami. Zanim zdołałem dopaść łysego, znów skrył się w ciemności. Jeszcze przez minutę czy dwie słyszałem oddalające się kroki, a potem znów zrobiło się cicho. Wyrównałem oddech i powoli ruszyłem śladem zbiega. Stąpałem ostrożnie i wytężałem słuch, ale jedynym odgłosem, dochodzącym do moich uszu, był szum wody w rurach, które biegły wzdłuż sufitu. Szedłem tak około 20 minut. Bez skutku. Już miałem się odwrócić, kiedy daleko za moimi plecami zadudniły w ciemnościach kroki, a potem trzasnęły drzwi. Cholera! Rzuciłem się w poszukiwaniu wyjścia. Jednak był za mną. Na szczęście wyjście z piwnicy było tuż obok. Wypadłem na zalaną słońcem ulicę i przez chwilę jak szalone tańczyły mi przed oczami powidoki. Rozejrzałem się. Wyszedłem prawie przy końcu bloku. Zbieg był jakieś 200 metrów dalej i pędził na złamanie karku w kierunku klatki, w której mieszkał jego wspólnik.
Nie wszedł jednak do bloku. Skręcił w prawo, na parking i zanim zdołałem cokolwiek zrobić, wsiadł do dużego Fiata, zakręcił gwałtownie w lewo z piskiem opon, a potem włączył się do ruchu na Kijowskiej. Stałem przez chwilę, wyczerpany pościgiem, z rękami opartymi na kolanach, zanim gdzieś z góry nie doszedł mnie znajomy głos. Nie przejmuj się nim, Pawle, pan Tomasz wychylał się z okna na trzecim piętrze. Złapaliśmy jego wspólnika. Chodź na górę. Szef zniknął w mieszkaniu, ja zaś po raz drugi poszedłem do bramy. Zadzwoniłem pod 12. Odebrał Skorliński i wpuścił mnie do środka. Nie zdążyłem jednak dojść nawet do schodów. Zaraz obok wejścia czekała na mnie przygarbiona staruszka o przenikliwym i podejrzliwym wzroku, która gniewnym głosem zapytała głosem lokatorki spod jedynki, której godzinę wcześniej przedstawiłem się jako listonosz, to ty ganiałeś tak po całym bloku? Bardzo przepraszam, ale zostałem do tego zmuszony, próbowałem ją udobruchać. Każdy tak mówi, odparowała. A potem ja jestem zmuszona płacić za usuwanie bohomazów ze ścian i naprawianie zepsutych drzwi, którymi ktoś inny był zmuszony trzasnąć. Pochyliłem się i szepnąłem konfidencjonalnym tonem, jeszcze raz bardzo panią przepraszam za hałas, ale ścigałem przestępcę. Jestem z policji. Staruszka zamilkła na chwilę. Muszę już iść, łgałem dalej. Obowiązki wzywają. Znacząco wzniosłem do góry oczy, wskazując kierunek, z którego płynęło owo wezwanie, a potem, z przepraszającą miną, zacząłem wchodzić po schodach. Na pierwszym piętrze odetchnąłem z ulgą. Przedwcześnie. To jeszcze lepiej. Lokatorka spod pierwszego musiała wreszcie przetrawić moje słowa i teraz wzywała mnie z naciskiem, panie władzo. Proszę wrócić, opowiem panu wszystko o tych łobuzach. Będzie pan mógł ich złapać. Czując wyrzuty sumienia, nie dość, że oszukałem staruszkę, to jeszcze narobiłem jej złudnych nadziei, dotarłem czym prędzej na trzecie piętro i nacisnąłem na dzwonek, który bardziej zarzęził niż zadzwonił. Otworzył mi Łukasz Borecki, młody wilczek z wydziału Skorlińskiego. Cześć, Paweł. Uśmiechnął się. Chcesz pączka? Zapytał i wyciągnął w moją stronę sporych rozmiarów papierową torbę z ciastkami. Wziąłem pączka, szepnąłem słówko Łukaszowi i wszedłem do środka. Po dwupokojowym, ciasnym mieszkaniu krzątali się technicy. Pan Tomasz i generał Skorliński byli w sypialni, która znajdowała się na końcu długiego przedpokoju. Siedzieli na dwóch drewnianych taboretach i rozmawiali z ubranym tylko w bokserki i podkoszulek gospodarzem domu. Młody człowiek, którego sylwetka świadczyła, że jest częstym gościem siłowni, na zadawane przez Skorlińskiego pytania reagował pogardliwym śmiechem i wzruszeniem szerokich ramion.
Głowę nieustannie obracał w stronę okna. Gdzie są obrazy, Kwiatkowski? Zapytał generał. Jakie obrazy? Młodzieniec zrobił zdziwioną minę. Malczewski i Witkacy. Nie znam żadnego z tych kolesi, przesłuchiwany wyszczerzył zęby. To malarze. Ich obrazy ukradziono dziś w nocy z desy. Dziwnie pan gada, panie władzo, wykrzywił się duwiąco gospodarz. Co to jest deska? Nie udawaj głupka. Parsknął wściekły Skorliński. Jeśli natychmiast nie powiesz, gdzie są obrazy, to... To co? Odparował Kwiatkowski, nagle się ożywiając. Straszy mnie pan. Ciekawe, co na to powiedzą pańscy przełożeni. I jeszcze mnie bezczelnie szantażuje. Skorliński opadł na krzesło i odchylił głowę do tyłu. W takich chwilach jak ta marzę tylko o emeryturze, wyszeptał. Ktoś dotknął mojego ramienia. Miałeś rację, Paweł. Cichy głos Łukasza Boreckiego za moimi plecami sprawił, że się odwróciłem. Sprawdziliśmy zsyp. Zobacz, co znaleźliśmy, zrobił zachęcający ruch w kierunku przedpokoju. Pod odrapaną ścianą leżały połamane szczątki pozłacanych i bogato rzeźbionych ram. Nałożyłem podane mi przez Boreckiego gumowe rękawiczki. Przykucnąłem przy kupce drewna i uważnie obejrzałem każdą deskę. Na dwóch znalazłem blaszki z nazwą galerii i adresem, spod którego skradziono obrazy. To powinno go przekonać do mówienia, rzekłem wstając. Mogę je na chwilkę pożyczyć? Policjant skinął głową. Wróciłem do pokoju, gdzie przesłuchiwano mężczyznę w bokserkach i podkoszulku. Rozmowa musiała utknąć w martwym punkcie, bo w pomieszczeniu panowała martwa cisza. Porozumiałem się bez słów z generałem Skorlińskim, który zrobił zachęcający gest. Wie pan, co to jest, panie Kwiatkowski? Zapytałem, pokazując mu deski. Mężczyzna spojrzał. Najpierw bez szczególnego zainteresowania, jakbym był natrętną muchą. Ledwie jednak dostrzegł, co mam w rękach. Jego oczy stały się skupione tak, jakbym trzymał dwie sztaby złota, a nie bezużyteczne kawałki drewna. Poznaje pan to? Uderzyłem od razu, żeby wykorzystać jego zaskoczenie. Ale chłopak miał mocne nerwy. Szybko wrócił do pozy cwaniaczka i ostentacyjnie odwrócił twarz w stronę okna. Pański los jest przesądzony, powiedziałem obojętnym tonem. Tacy jak pan nie używają rękawiczek, bo wiedzą, że gorący towar ktoś od nich szybko odbierze. Chłopak ledwie zauważalnie drgnął. Ale pański mocodawca się spóźnia, albo... Zawiesiłem dla lepszego efektu głos.
Chcę pana wrobić. Nie odwrócił wzroku od okna, ale zwężone oczy świadczyły, że intensywnie myśli. Tych obrazów i tak nie uda się wam sprzedać bez odpowiednich znajomości, ciągnąłem. Zresztą jeśli nie będzie pan współpracował z policją, przez następne 10 lat pieniądze nie będą panu do niczego potrzebne, bo pańskim utrzymaniem zajmie się państwo. Chłopak jeszcze chwilę myślał, a potem wydyszał, patrząc mi w oczy z wściekłością. Wygrałeś, cwaniaczku. Powiem wam, gdzie są te bohomazy. Ciemna sylwetka domku letniskowego odcinała się mocno od czerwieni horyzontu i odbijała w wodzie stawu pociągniętej stalowym odcieniem wieczornego nieba. Pan Tomasz, generał Skorliński i ja siedzieliśmy w wehikule, zaparkowanym po drugiej stronie stawu, na leśnej drodze, za krzakiem olszyny, który chronił nas przed ewentualną ciekawością lokatora domku. Czekamy już piątą godzinę. Generał oderwał wzrok od zegarka i zmienił pozycję na tylnym siedzeniu. A jego ciągle nie ma. Pewnie Kwiatkowski nas oszukał. Patrzyłem mu w oczy podczas przesłuchania, odpowiedział nieco enigmatycznie pan Tomasz. Mówił prawdę. Znam się na tym. A może ktoś go uprzedził, że tu będziemy, zaryzykowałem przypuszczenie. Panie Pawle. W głosie Skorlińskiego był wyrzut. Czyżby sugerował pan, że moi ludzie? Nie dowiedzieliśmy się, co miałyby sugerować moje słowa, bo pan samochodzik syknął, urywając dyskusję i, prawie przyklejony do przedniej szyby, wpatrzył w ciemność. Ktoś jedzie, szepnął i położył dłoń na stacyjce, gotowy w każdej chwili uruchomić silnik wehikułu. Duży Fiat, stwierdził ze znawstwem Skorliński, gdy szeroko rozstawione, podwójne reflektory wyłoniły się z ciemności, omiotły spokojną toń jeziorka i zatrzymały się na drewnianej oblicówce domu. Kierowca zgasił silnik i światła. Woda przyniosła do nas najpierw kłapnięcie zamykanych drzwi samochodu, potem ciężkie kroki. Najpierw po żwirze, potem po drewnianych schodkach ganku. Cicho zabrzęczały klucze, zachrzęścił stary zamek, skrzypnęły drzwi. Sporej wielkości okno domku rozświetliło się od środka i niczym w teatrze cieni, na tle zasłaniającej szybę beżowej rolety, zobaczyliśmy powoli przesuwającą się sylwetkę o masywnych kształtach, trzymającą w ręku jakby kłodę, w której rozpoznałem tubę na obrazy. Doszedłszy do połowy okna, kształt przystanął i przykucnął, tak że było widać tylko górną część głowy, samotną pustą wysepkę tańczącą na herbacianym tle rolety. Po kilku minutach kształt człowieka z tubą w ręku znów wychynął z nad parapetu i skierował się do wyjścia. Światło zgasło. Stopy zadudniły na deskach, zaszurały po żwirze.
Usłyszałem zgrzyt klucza w zamku stacyjki i błyskawicznym ruchem położyłem rękę na szorstkiej ręce pana Tomasza, przekręcając kluczyk w drugą stronę. Motor się nie odezwał. Niech pan zaczeka, szefie, rzekłem patrząc w dobrze, mimo mroku, widoczną twarz pana samochodzika, na której rysowało się zdziwienie przemieszane z czymś na kształt gniewu, o ile pan Tomasz był w ogóle zdolny do tego uczucia. Lepiej będzie go śledzić, dodałem szybko. Może zaprowadzi nas do swego mocodawcy. Duży Fiat warknął rozrusznikiem, wycofał się, ciągle oświetlając dom i szybko ruszył w las. Błysnął z oddali czerwonymi światełkami i zniknął w ciemnościach. Pan Tomasz uruchomił wehikuł, ale nie zapalił świateł. Wprawnie okrążył jeziorko i wjechał na żwirową drogę, którą przed chwilą wybrał kierowca Fiata. Włączył na chwilę światła i, upewniwszy się, że droga przed nami wiedzie bezpiecznie między dwoma szpalerami drzew, przyspieszył. Nie minęło wiele czasu, a znów ujrzeliśmy tylne sygnalizatory kanciaka, tym razem uzupełnione przez pomarańczowy kierunkowskaz, informujący, że samochód będzie skręcał w prawo, na słabo widoczną szosę, po której z rzadka przejeżdżały samochody. Znów chwilę staliśmy w ciemnościach lasu, po czym, chowając się za mikrobus, wjechaliśmy na szosę. Z łatwością wyprzedziliśmy naszą osłonę, a kiedy strzałka szybkościomierza doszła do setki, pan Tomasz, uważnie wpatrzony w oświetloną jezdnię przed nami, odruchowo zmienił tryb wehikułu na rajdowy. Pomruk zbudzonego silnika objawił jego moc i pozwolił błyskawicznie dopaść dużego Fiata. W momencie, gdy zobaczyliśmy znajome światła, pan Tomasz wyłączył tryb rajdowy. Ścigany na szczęście nie zjechał dotychczas w żadną z bocznych dróg i spokojnym tempem kierował się w stronę Warszawy. Minęliśmy Białobrzegi, przejechaliśmy przez Grójec. Wtedy kierowca kanciaka zaczął chyba coś podejrzewać, bo w okolicach Rembertowa odbił nagle w boczną rzadko uczęszczaną drogę. Podążyliśmy jego śladem. Fiat, to zwalniając, to przyspieszając, jakby chciał sprawdzić, czy robimy to samo, nie mieliśmy wyjścia. Przemierzył w ten sposób jakieś 2 kilometry i wyjechał na główną drogę w Tarczynie. Powoli zjechał z górki, aż do świateł na skrzyżowaniu, gdzie na czerwonym świetle stało już kilka samochodów, odkrył nas. Powiedział pan Tomasz, stając za Fordem, który dzielił nas od ściganego. Nie mamy nic do stracenia. Teraz musimy po prostu go dopaść. Tylko niech pan nie przesadza, odezwał się z tylnego siedzenia Skorliński. Zapisałem już numer rejestracyjny. Jeśli nie złapiemy go my, zrobi to drogówka. Zaraz do nich zadzwonię. Z wewnętrznej kieszeni marynarki wyjął telefon.
Ale pan Tomasz już go nie słuchał, bo zapaliło się zielone światło. Kilka samochodów, które stały przed nami, odjechało, duży Fiat jednak, zamiast ruszyć, stał teraz na krawędzi skrzyżowania i z warkotem podkręcał obroty silnika, nie zwracając uwagi na jazgot klaksonu ustawionego za nim Forda. Jeśli chcesz się tak bawić, nie ma sprawy, powiedział pan Tomasz, zmieniając znowu tryb pracy samochodu na rajdowy, a potem zaciskając ręce na kierownicy. Zielone zmieniło się na żółte. Kierowca Fiata odczekał jeszcze kilka sekund, a potem wystawił przez okno rękę z wyprostowanym środkowym palcem i ruszył z kopyta. Zaraz za nim popędził kierowca Forda, ale dla nas było już za późno. Znów zapaliło się czerwone. Pan Samochodzik nie zaklął, nie uderzył otwartą ręką w kierownicę, niemal się nie poruszył. Westchnął tylko spokojnie, jakby szykował się do dalekiego skoku i przybrał minę, którą zdarzało mi się widzieć na starych westernach u rewolwerowców pewnych tego, że wyjmą swego kolta z kabury szybciej niż przeciwnik. Gdy zapaliło się znowu żółte, przymknął oczy i powiedział cicho, zapnijcie pasy. Błyskawicznie spełniliśmy jego prośbę. Błagam pana, Tomaszu, powiedział Skorliński. To niepotrzebna bra. Końcówkę zdania zagłuszył huk 12 cylindrów wchodzących powoli, ale nieubłaganie na wysokie obroty, który rozległ się dokładnie w tym samym momencie, gdy zapaliło się zielone światło. Wehikuł wyskoczył jak z procy i błyskawicznie znalazł się za skrzyżowaniem. Trzęsąc się i rycząc coraz bardziej, pożerał drogę niczym jakiś mityczny potwór. Do Warszawy zostało około 25 kilometrów, ale panu Tomaszowi starczyło 10, żeby usiąść na ogonie dużego Fiata i zamrugać światłami, dając jego kierowcy znać, że jest już za nim. Musiało to być dla niego zaskoczenie, bo jadącym przed nami samochodem zarzuciło w obie strony, zanim wrócił do równego toru jazdy. Daję panu ostatnie ostrzeżenie, z tyłu odezwał się zdenerwowany głos Skorlińskiego. I mówię to jako policjant, a nie przyjaciel. Jeśli natychmiast pan nie odpuści, wystawię taki mandat, że będzie mógł się pan pożegnać z prawem jazdy. Niech się pan trzyma, generale. Rzucił w odpowiedzi pan Tomasz i przypuścił decydujący atak. Wehikułem szarpnęło. Siła przyspieszenia wbiła nas w fotele. Poczułem się, jakbym płynął szybką wiosłową łodzią, kiedy nasz wóz kilkoma zrywami dogonił, a potem wyprzedził dużego Fiata.
Pan Tomasz zamrugał tylnymi światłami, dając znać kierowcy za nami, żeby stanął. Prośba nie przyniosła jednak skutku i mój szef nacisnął pedał hamulca. Pisk klocków trących o koła wzniósł się nad ryk silników. Pan Samochodzik wiedział jednak, co robi, bo ledwie zobaczył, że duży Fiat zwalnia, przyspieszył, żeby uniknąć kolizji. Musiał wykonać ten sam manewr jeszcze dwa razy, zanim kierowca dużego Fiata zrozumiał, że nie zdoła się wymknąć i gwałtownie wyhamował. Siłą rozpędu przejechaliśmy jeszcze 300 metrów. Cofając się, obserwowaliśmy w lusterku, jak złodziej wysiada z samochodu i z rurą przewieszoną przez ramię daje nura w ciemność zaczynającą się tuż za poboczem. Dojechaliśmy do porzuconego kanciaka i wyskoczyliśmy z wehikułu. Bez słowa rozpocząłem pogoń. Na szczęście stanęliśmy przy polu ziemniaków i przestępca nie miał szans, żeby się ukryć pomiędzy niskimi krzakami, tym bardziej, że ubrany był w biały dres. Pogoń nie trwała długo. Chłopak był może silny, ale w czasie ćwiczeń na siłowni nie wyrobił sobie wytrzymałości. Kiedy go dogoniłem, usłyszałem ciężkie sapanie. Wykorzystałem moment, kiedy, wycieńczony ucieczką, przystanął na chwilę zgarbiony i rzuciłem się na potężne plecy. Nie doceniłem jednak mego przeciwnika. Zareagował błyskawicznym chwytem i po chwili leżałem bezbronny na ziemi, wpatrując się w złośliwe czarne oczka świdrujące mnie ze złością. Ponad głową napastnika, w wyciągniętych rękach zamajaczył szary polny kamień, duży jak ludzka głowa. Odruchowo zakryłem się rękami i przygotowałem na ból. Ale kamień nie spadł. Zamiast tego gdzieś blisko szczęknęły zamki pistoletów i rozległ się krzyki: rzuć to i nie ruszaj się. Ręce za głowę. Na ziemię. Wstałem, otrzepałem się z kurzu i podniosłem tubę, która leżała obok skuwanego teraz przez policjantów rzezimieszka. Szybkim ruchem otwarłem wieczko i wciągnąłem w nozdrza zapach, którego nie można pomylić z niczym innym, i który jest największą nagrodą dla detektywa amatora, który poszukuje skradzionych dzieł sztuki, lekko wiercącą w nosie, suchą, nasiąkniętą chemikaliami woń obrazu namalowanego wiele lat temu. W komendzie zjawiliśmy się następnego ranka. Generał Skorliński musiał nie przespać i tej nocy, bo wyglądał dużo gorzej niż wczoraj. Prawie centymetrowe, niemal czarne worki pod oczami, papierowa twarz i wyschnięte usta, do których przyłożył kubek z gorącą kawą. Z naszego ptaszka jest twarda sztuka, pociągnął duży łyk i twarz mu się rozjaśniła. Nie zadziałała na niego sztuczka z ramami z desy, nie reaguje na groźby ani prośby. Na wszystkie pytania wzrusza ramionami i konsekwentnie odmawia zeznań. To może oznaczać, że liczy na czyjąś pomoc albo nagrodę za milczenie, myślałem głośno.
Musi należeć do jakiegoś gangu. Oczywiście go sprawdziliśmy. Generał poklepał wolną ręką leżącą na biurku teczkę z aktami. Potem odłożył kubek z kawą na stos papierów po swojej prawej stronie i otworzył teczkę. Zaczynał jako kieszonkowiec, potem przerzucił się na włamania. Siedział już dwa razy. Najpierw rok, potem, za recydywę, 4 lata. Po tej ostatniej odsiadce musiał się przyczaić, bo było o nim parę lat cicho i nie występował w żadnej sprawie jako oskarżony, ale, i to jest najciekawsze, policjant podniósł do góry wskazujący palec i zrobił tajemniczą minę, dwa razy wzywaliśmy go jako świadka. W jakich sprawach? Zapytał pan Tomasz. Przemyt ikon, odpowiedział generał. Kto był oskarżonym? Zapytałem. Panowie chyba się domyślają. Marszand, westchnął pan Tomasz. Ten sam, rzekł z triumfem w głosie policjant. Oczywiście jak zwykle niczego mu nie udowodniono, chociaż Centralne Biuro Śledcze, które prowadziło obie sprawy, jest niemal pewne, że stał za tym król naszego czarnego rynku dzieł sztuki. Skontaktowałem się dzisiaj rano z oficerem, który prowadził oba śledztwa i stworzył grupę mającą posłać marszanda za kratki. Przyznał, że ptaszek, który wpadł wczoraj w nasze sidła, należy do jego bandy. Od razu też przyjechał, żeby go przesłuchać. Zaraz powinien skończyć i wtedy wspólnie będziemy mogli zastanowić się, co robić dalej. Komisarz Korneliusz Jarzębski nie wyróżniał się niczym szczególnym. W swoim doskonale dopasowanym garniturze wyglądał na przeciętnego pracownika średniego szczebla w banku. Tylko mocny uścisk ręki i przewiercający na wylot wzrok zdradzały, że zajmował się nie oceną zdolności kredytowej klientów, ale ściganiem groźnych przestępców. Usiedliśmy w niewielkiej sali konferencyjnej, zajmując 4 z 6 krzeseł, stojących przy stole. Ponieważ Skorliński już wcześniej opowiedział mu zarówno o wczorajszych przygodach, jak i śledztwie w sprawie portretu młodzieńca Rafaela, mogliśmy od razu przejść do formułowania hipotez. Metoda działań w obu wypadkach wskazuje na marszanda, stwierdził po chwili zastanowienia komisarz. To osobnik wybitnie inteligentny. Zajmuje się wyłącznie planowaniem, a od brudnej roboty ma takich szaraczków, jak ci dwaj, których udało się wam wczoraj złapać. Dlatego tak trudno mu cokolwiek udowodnić. Natomiast dziwi mnie wątek niemiecki, ten cały, jak mu tam, Kisielewski wel Kneisel. Podrzucił Skorliński. Właśnie, Kneisel. Ten element zupełnie nie pasuje do układanki. Marszand działa na wschodzie i jak dotąd nie robił wyjątków od tej reguły. Ma tam sprawdzone kanały i odpowiednich ludzi, którzy zapewniają mu miękkie lądowanie w razie wpadki. Jego specjalnością są ikony, nie malarstwo renesansu.
Dla Rafaela każdy by zrobił wyjątek. Powiedziałem. Niewykluczone. Jarzębski chwilę się zastanawiał, zanim ciężko westchnął i dodał, ale uważam, że nawet jeśli marszand się w coś takiego zaangażował, to i tak jako pośrednik. Nie ma odpowiednich dojść. Może warto by z nim porozmawiać? Podsunąłem. Komisarz uśmiechnął się cierpko, pan pomyślał, aresztować, prawda, panie Pawle? To niemożliwe. Nie mamy nawet cienia dowodu. A po dobroci nie będzie rozmawiał z policją. A kto mówi o policji? Pan Tomasz włączył się do rozmowy. Przecież możemy do niego pójść z Pawłem. Do domu marszanda nie można wejść tak po prostu z ulicy. Jest nieufny i ostrożny. Boi się zdrady, a poza tym ma w domu niezłą kolekcję dzieł sztuki. Jego rezydencja to twierdza, psy, ochroniarze, kolczatka na podjeździe, wysoki płot, monitoring. Czyli trzeba go skłonić, żeby nas tam sam zaprosił, powiedział w zamyśleniu pan Tomasz. Czy on ma jakąś pasję, panie komisarzu? Zwrócił się do Jarzębskiego. Jakiś haczyk, na który dałoby się go złapać. No cóż, ma słabość do pięknych kobiet, ale... Komisarz spojrzał na nas z zakłopotaniem. Ale my nie jesteśmy pięknymi kobietami, powiedział pan Tomasz, uśmiechając się do zmieszanego komisarza. Może interesuje go szczególnie jakaś dziedzina sztuki? No jasne. Prawie wykrzyknął komisarz. Jak mogłem na to sam nie wpaść? Marszand namiętnie kolekcjonuje japońską grafikę. Pewnie nie dla jej walorów artystycznych. Raczej ze snobizmu, ale jeden z moich informatorów dowiedział się, że na aukcji w Christie's zapłacił 15 000 dolarów za grafikę Hokusaiego z cyklu 36 widoków góry Fuji. Normalnie takie grafiki chodzą najwyżej za 1/3 tej ceny. Hokusai był wielkim mistrzem, rozmarzył się pan Tomasz. Widziałem kiedyś wystawę jego prac w krakowskim Centrum Sztuki Japońskiej Mangha. Pokazywali m.in. Wielką Falę w Kanagawie. Ten słynny obraz, na którym morska spieniona fala jest wielka, bo na pierwszym planie, a góra Fuji malutka, bo w odległej perspektywie. Ale zostawmy japoński drzeworyt, szef machnął ręką. Powiedzmy, inspektorze, że udałoby mi się załatwić teczkę prac Hokusaiego na przynętę. W jaki sposób powinniśmy podejść marszanda, żeby się nie zorientował? No cóż, Jarzębski przez chwilę kręcił młynka kciukami, a potem podniósł na nas wzrok i powiedział, najlepiej chyba będzie udać się do pokusy.